No, no, no. Żarty się skończyły, moi drodzy widzowie. Żarty się skończyły. Lech Poznań wygrywa dzisiaj na Łazienkowskiej z Legią Warszawa jeden do zera po golu Mikaela Ishaka i naprawdę szybko powraca na fotel lidera Ekstraklasy, na którym przez nieco ponad dobę siedziała Lechia Gdańsk. Przy okazji Kolejorz tym spotkaniem potwierdza swoją doskonałą formę w tym sezonie. Legia Warszawa mimo tego dzisiejszego niekorzystnego dla niej wyniku naprawdę bardzo dobrze rozpoczęła to spotkanie. Strzeliła nawet bramkę w czwartej minucie i to taką całkiem ładną z woleja Artura Jędrzejczyka, jednak ostatecznie nie została ona uznana za wcześniejsze zagranie ręką. I szczerze powiedziawszy, tak naprawdę Legia w tej pierwszej połowie nie zagroziła jakoś szczególnie zespołowi Lecha Poznań pod bramką, ale mimo to w tej pierwszej odsłonie bardzo podobał mi się Muci, który naprawdę bardzo pewnie czuł się dzisiaj z piłką przy nodze i to właśnie on popisał się jedną ze sztuczek, którą pokazał realizator, bo w pierwszej połowie zrobił ruletę nawet. I dałbym Muciemu za to spotkanie ewidentnego plusa, natomiast jego rysą na występie jest nieupilnowanie Mikaela Ishaka przy golu na jeden do zera dla Lecha. Więc w ofensywie plus, natomiast w defensywie minus. W drugą połowę Legia też weszła świetnie, a najlepiej to chyba Luquinhas, bo całkiem nieźle bawił się dzisiaj na tej lewej stronie i raz świetnie zagrał do niepotężnego dzisiaj, niestety dla kibiców Legii Warszawa, Mahira Emreli, który nie trafił w bramkę z pięciu metrów. Wieteska według mnie zagrał dzisiaj jakoś tak dziwnie, prawie zresztą strzelił dzisiaj samobuja. Tobiasz, hmm, zanotował dzisiaj naprawdę kilka nie-, bardzo niepewnych interwencji, jednak ten karny wybroniony po profesorsku.
Julian.
I jakby tu podsumować ten dzisiejszy występ zespołu ze stolicy. Jeśli chodzi już nawet o same statystyki, to bardzo mocno odstają od swojego dzisiejszego rywala. Mało naprawdę klarownych szans strzeleckich i ta sytuacja Legii w lidze robi się naprawdę nieciekawa. Mówiło się w mediach, że Legia podejdzie do tego spotkania jak do meczu Ligi Europy, co potwierdza, że mecze Ekstraklasy a mecze w Lidze Europy to są dwa zupełnie inne uniwersa, niczym Marvel i Szkolna siedemnaście.
Przepraszam ciebie.
A Lech Poznań po raz enty w tym sezonie naprawdę mocno mi zaimponował. Trudny mecz, wysoka presja ze strony widzów ligi, ale najbardziej Kolejorz zaimponował mi dzisiaj swoim wyrachowaniem, którego w poprzednich latach naprawdę mocno mu brakowało, bo potrafię sobie wyobrazić zespół Lecha Poznań sprzed kilku sezonów, który w jakiś frajerski sposób byłby w stanie przegrać spotkanie, w którym ewidentnie lepiej się prezentował, jakimiś dwoma błędami w końcówce. Teraz tego frajerstwa nie ma, a to wyróżnia tych najlepszych. No ale dobra, to może ja już przejdę do chwalenia pojedynczych zawodników, bo trochę się już niecierpliwię. <coughs> Jest taki piłkarz w Lechu Poznań, <coughs> może go kojarzycie, nazywa się Balua. Matuchno, to jest zaszczyt oglądać tego piłkarza, serio. Nie wiem, czy moje ekstraklasowe oczy na to zasługują, ale serio nie miałbym nic przeciwko, żeby w każdym klubie ekstraklasy był taki Balua. Był dzisiaj aktywny, szybki, odważny, techniczny, przez całe spotkanie. Raz zresztą nawinął dzisiaj jednego z legionistów w bardzo niebanalny sposób. Świetny był dziś Ishak, nawet mimo tego nietrafionego karnego. I wydaje mi się, że mógł w tym meczu strzelić przynajmniej jedną bramkę więcej. Spoko dziś Kamiński miał kilka niezłych prób strzałów i rajdów. Amaral dziś super.
Szatka świetny. Mam wrażenie, że jest to jeden z mniej rzucających się w oczy piłkarzy Lecha Poznań. Mam wrażenie przy okazji, że nieco słabiej zagrał dzisiaj Salamon, bo zanotował dzisiaj kilka strat, kilka takich naprawdę groźnych przepuszczeń oraz bardzo często wybijał długie piłki na pałę. Nie wiem, czy też to zauważyliście. Dobra zmiana przy okazji Ramireza, który wywalczył ten rzut karny w drugiej połowie. Aha! No i ten, no, Rebocho, bo bym zapomniał, Rebocho dzisiaj był świetny. Zresztą to on zaliczył asystę przy golu Ishaka, Boże, bym zapomniał o nim.
Przez moją winę.
Rebocho jest K, O, T, E, M. No i co? Na pewno kogoś pominąłem. Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzu. I tak jak mówiłem, Lech Poznań po tym spotkaniu w pełni zasłużenie wskakuje na pozycję lidera. Równocześnie imponując swoimi statystykami, ponieważ jest to zespół, który ma najwięcej bramek strzelonych oraz najmniej straconych. A Legia umacnia się na pozycji piętnastej w tabeli Ekstraklasy, tuż nad zespołem Bruk-Betu Termaliki Nieciecza, Warty Poznań oraz Górnika z Łęcznej. I przy okazji jeszcze chciałbym nie pochwalić komentatorów tego spotkania w telewizji, którzy w mojej ocenie byli dzisiaj chyba nieco zbyt stronniczy w swoim głosie. Nie mówię tutaj o telewizji T V P. Tymczasem ja wam dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrybowania kanału Tradaj, zapraszam na Facebooka, Instagrama, kartę społeczność na kanale Tradaj i życzę wam smacznej kawusi i smacznego obiadu.